Cały kraj musi dostosować się do ułamka ludzi, którzy mają po prostu nierówno pod sufitem.
Można już zrobić ogłoszenie „Szukam stolarza"?
Można zrobić ogłoszenie: szukam osoby do prac stolarskich.
Rząd wdrożył ustawę, wedle której jeśli firma będzie chciała wystawić ogłoszenie na rynku pracy, to musi być ono neutralne płciowo. Więc już nie możesz napisać w ogłoszeniu zatrudnię magazyniera, tylko poprawnie politycznie będzie zatrudnię osobę magazynierską. Może zaczniemy akcję Szukam osoby myślącej w naszym liberalnym rządzie.
Zakazane jest wybieranie sobie i przypisywanie, że tylko jedna określona płeć może wykonywać jakieś prace.
To prawo jest kompletnie niedorzeczne, bo są zawody typowo damskie, takie jak kosmetyczka czy opiekunka do dziecka, a są zawody typowo męskie, takie jak spawacz czy właśnie magazynier. Jeśli ja jako pracodawca będę chciał zatrudnić mężczyznę, bo będę uważał, że mężczyzna lepiej sprawdzi się w zawodzie, który oferuję, to po jaką cholerę rząd mi tego zabrania? Albo z drugiej strony załóżmy, że oferuję pracę na stanowisku stripteaserki. No chyba logiczne, że nie zatrudnię do tego mężczyzny. A najlepszy plot twist w tej całej historii jest taki, że ustawę podpisał jeszcze ówczesny prezydent Andrzej Duda i zasugerował, jakby tej ustawy nawet nie przeczytał.
Ponieważ uważałem, że i tak dużo rzeczy blokuję i nie wszystko blokowałem. Taka jest prawda.
Daj znać, co sądzisz o takim absurdzie i będę bardzo wdzięczny za plusika.